To cóż, Szanowni Państwo, witam w zastępstwie za kolegę Józefa Kurtę na połączonych komisjach Rady Miejskiej. <clears throat> Dzisiaj będziemy rozpatrywali takie projekty uchwał, które przedstawione zostały przez Pana Burmistrza. Może nam wyjaśnić czy odpowiedzieć na pytania pewnie Pan Komendant.
Zrobiliśmy, zrobiliśmy tylko małą korektę, to znaczy przeznaczyliśmy czterdzieści tysięcy na dofinansowanie remontu oddziału naszego w szpitalu naszym, tak? Dofinansowaliśmy, pięć tysięcy zwiększyliśmy dofinansowanie prowadzenie świetlic socjoterapeutycznych i yy, położyliśmy jeszcze dofinansowanie yy, koncertu charytatywnego organizowanego przez Joanitów, dwa i pół tysiąca. W zasadzie zostawiliśmy to na, na, poziom, na poziomie tego roku, tak?
I przechodzimy do kolejnego projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na przystąpienie do opracowania i wdrażania planu gospodarki niskoemisyjnej. I bardzo proszę, czy są jakieś pytania, uwagi, czy potrzeba jest jakiejś informacji?
Czy ja mam pytanie, jaki będzie koszt gdzieś tego opracowania tego planu? Czy macie Państwo rozpo, rozpoznanie?
W tej chwili nie jesteśmy w stanie powiedzieć. Składamy wniosek, wniosek, który piszemy sami, w związku z czym nie będzie żadnych nakładów finansowych, bo wykonają pracownicy. Jest to wniosek o dofinansowanie zrobienia tego planu do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska przedłużył termin konkursu, dlatego wnieśliśmy tę uchwałę do końca tego roku. I jeżeli projekt dostanie dofinansowanie, wtedy dopiero będziemy ogłaszali przetarg. Na podstawie przetargu będziemy mogli określić. Szacujemy, tak jak no, patrzymy na podstawie innych samorządów, jak szacują, w zależności od y, różnych pozycji, jakie w planie muszą być zawarte, może to być od sześćdziesięciu do stu tysięcy złotych. Przy czym wkład własny na poziomie piętnastu procent, jeśli to będzie dofinansowane.
Kolejnym projektem uchwały jest uchwała w sprawie ustalenia wykazu wydatków, które nie wygasają z upływem roku budżetowego dwa tysiące trzynastego.
Bo tutaj monitoring będzie, czy gdzie ewentualnie będą te, bo to będzie dodatkowe kamery będą, w których punkt nie wiadomo jeszcze, tak?
Tak, ale to, to znaczy jest wyznaczonych y, chyba sześć punktów, ale dopiero będzie dokumentacja robiona i z dokumentacji będzie dopiero wynikało dokładnie, w których miejscach, jakie ustawienie będzie to y, po konsultacjach z policją i ze Strażą Miejską.
Czyli z góry nie był wskazany obszar miasta.
Oczywiście, że były wskazane, w których chcemy, żeby były, natomiast szczegółowe posadowienie tych kamer no, musi być skonsultowane. To nie jest to też sztywne, tak? To
Projektu uchwały w sprawie uchwalenia budżetu miasta Lidzbarka Warmińskiego na dwa tysiące czternasty rok. I otwieram dyskusję.
Pomoc materialna dla uczniów. Ostatnio na komisjach dowiedzieliśmy się, że duża część dopłaty musiała być zwrócona. I mam takie pytanie, czy, bo to dopłaty do książek, czy dopłata do książek, czy jedynym kryterium jest tylko
Średnio.
średnia, czy jest, czy są też inne kryteria, jak rodziny wielodzietne albo
A dlaczego jest mniej, to odpowiadam, bo na tę tą pomoc, na te stypendia otrzymujemy środki z Urzędu Wojewódzkiego. I na e, etapie robienia budżetu po prostu nie było w wykazie. I tak jak Państwo pamiętacie, przez cały rok zawsze z Urzędu Wojewódzkiego e, przychodzą informacje o zwiększeniu dotacji na wypłatę e, stypendiów. Natomiast nie mając dyspozycji Wydziału Finansowego Urzędu Wojewódzkiego, na etapie robienia budżetu nie można po stronie dochodów i wydatków wprowadzić. Tam tylko są te stypendia ze środków Urzędu Miasta dziesięć tysięcy. Także to na pewno będą i tak jak pamiętam poprzednie lata, na pewno nie będzie mniejsza kwota.
i tylko dochody wchodzą tutaj, tak? In, innych możliwości nie mamy. Tutaj w dziale mm, gospodarka odpadami jest duży wzrost. Chciałbym się dowiedzieć,
Ponieważ poprzedni plan był na pół roku, a teraz Państwo macie na cały rok.
to jest na cały, nie jest to związane z jakimiś...
No poprzednio od pierwszego lipca została wprowadzona uchwała, teraz macie już Państwo cały rok.
To jest całoroczne.
To jak się przemnoży, to logiczne, że tak wyjdzie.
Jeżeli mogę przy okazji, tak, bo chyba przetarg na zbiórkę odpadów się odbył już, tak? Jak to wygląda i jakie mogą być stawki w przyszłym roku? Czy robiliście kalkulacje, czy to jeszcze jest za wcześnie?
Znaczy robiliśmy, stawki się na tą chwilę nie zmniejszą, ponieważ y, znacząco wzrosła ilość odpadów. To, co zresztą sugerowałem Państwu, że tak może być. E, pierwotna założona kwota była tam o dwieście tysięcy za mało, ale mieliśmy założoną rezerwę. Tak, Panie Tadeuszu?
Tak.
I po przesunięciu tej rezerwy zmieściliśmy się tak, że przetarg można było rozstrzygnąć, ale tak naprawdę nie została żadna złotówka więcej.
Byliśmy, mieliśmy spotkanie z panem komendantem powiatowym policji, prosił o ewentualne dofinansowanie do zakupu pojazdu nieoznakowanego. Z tego co wiem, to część tutaj samorządów lokalnych dofinansowała ten zakup tego pojazdu. Czy ewentualnie istnieje możliwość, żebyśmy tutaj w budżecie jednak Troszeczkę pieniążków wyskrobali i dofinansowali również zakup tego pojazdu, bo tam dofinansowaliśmy kiedyś Straż Pożarną, szpital. Myślę, że można by było.
I policję też. I policję też. Ale tak naprawdę no, nie może to się stać normą, że ciągle dofinansowujemy zadania, za które odpowiada państwo kosztem zadań własnych. Jeśli będziemy mieli budżet taki, że możemy rozdawać na prawo, lewo, to oczywiście też jestem za, ale w tej chwili ten budżet jest spięty i uważam, że w tym momencie nie stać nas na to, żeby dofinansowywać inne rzeczy.
W rozdziale osiemdziesiąt sto czterdzieści siedem Biblioteki pedagogiczne mamy wydatki na poziomie dwieście piętnaście tysięcy złotych.
Tak, poprzednio było za trzy miesiące tylko.
Tak jest. A, a dotacje chyba z, z samorządu województwa, nie dobrze pamiętam, sto trzydzieści pięć tysięcy, więc osiemdziesiąt tysięcy jest różnica.
Tak.
Przyjęliśmy tą bibliotekę, dokładamy do niej.
Wszystko się zgadza, ale przekładając, biorąc bibliotekę i pisząc projekt na rewitalizację, wskazaliśmy też, że będą osiągnięte wskaźniki zatrudnienia dwóch osób, tak? I na to wszyscy się zgadzaliśmy. W związku z tym jedna osoba została zatrudniona już, która pracuje w tej chwili, tak, w bibliotece i jeszcze jedna po zakończeniu będzie zatrudniona. Także te koszty jeszcze wzrosną, ale nie są one związane tylko z przejęciem pracowników, ale ze stworzeniem dwóch miejsc pracy w związku z projektem rewitalizacji oranżerii.
A ty, oprócz przejęcia pracowników zatrudniliśmy dodatkowo jeszcze, tak? Jak rozumiem, jedną osobę, tak? Czy...
Przejęliśmy dwóch pracowników, tak, a teraz zatrudniliśmy jedną osobę dodatkowo.
W przyszłym roku już będą uruchomione termy i my jesteśmy współudziałowcem jako miasto. Czy w budżecie są przewidziane kwoty na pokrycie tej działalności, czy na razie?
Co pan radny rozumie pod hasłem pokrycie działalności?
To znaczy, no, będą płace pracowników,
No, zakładam, że ta firma wstępnie z założenia ma się utrzymywać sama.
będzie, będzie
Jeżeli y, będzie deficyt, to będziemy rozmawiali o tym, tak? Ale na tą chwilę nie ma takich założeń.
miasto w jakim procencie odpowiada? czterdzieści, sześćdziesiąt, słucham, po, po pięćdziesiąt równo procent.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent, tak?
pięćdziesiąt po, powiat, pięćdziesiąt. Chciałbym się jeszcze zapytać, jak wygląda, bo przystąpiliśmy, chcemy zostać uzdrowiskiem. Czy już jakieś procedury zostały uruchomione?
Oczywiście, że tak. Po pierwsze jest odwiert z wodą, która No myślę, że uzyska szansę wody leczniczej, bo takie jest pierwsze badanie tej wody, które wskazuje, że ma właściwości lecznicze wody chlorkowo-sodowej, jodkowej z niewielkimi ilościami radonu jako pierwiastka promieniotwórczego, który też ma właściwości lecznicze w odpowiednim stężeniu. Przeprowadziliśmy badania klimatyczne, które trwały około pół roku i otrzymaliśmy już świadectwo właściwości klimatycznych. W tej chwili pracujemy nad strefami obszarów uzdrowisk, znaczy nad strefami, tak, obszaru uzdrowiskowego. W chwili ustalenia tych stref, taki, te strefy wyznaczone będą przesłane do zaopiniowania przez Ministerstwo Zdrowia. Po zaopiniowaniu przez Ministerstwo Zdrowia i ewentualnym uzyskaniu statusu obszaru uzdrowiskowego będą już wtedy te działania właściwe nad przygotowaniem infrastruktury i uzyskaniem statusu uzdrowiska.
Tutaj często pojawia się wynagrodzenie bezosobowe w różnych pozycjach. Co to jest? To są jakieś usługi zewnętrzne czy umowy, zle-, umowy zlecenia?
Umowy zlecenia, tak.